Siemanko. Tak wygląda najnowszy gość w moim ogródku. Zakładam, że to kawaler, bo jeszcze ma głowę. Słyszałem już o tym, że pojawiły się modliszki w Polsce. Jedna ma nawet swój kanał. A teraz zawitały pod Wrocław. W sumie jest to bardzo miłe, kiedy takie zwierzątka pojawiają się na ogródku. Bo przyznam szczerze, że jest to mój pierwszy kontakt z żywą modliszką w naturze. Do tej pory miałem w terrariach, ale nigdy, nigdy na żywo nie widziałem, aby pojawiła się gdzieś w ogródku. Zobaczymy, czy pomacha. Czy jest też taka jak Monika i humorzasta. Pa, pa!